Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na krótkim briefingu. Jesteśmy w sytuacji kalendarzowej bardzo wyjątkowej. Jutro już cisza wyborcza. Dzisiaj mamy ostatni dzień, ostatnią prostą dla kandydata na prezydenta, obecnego prezydenta Andrzeja Dudy. Jesteśmy w miejscowości Jodłownik. W tle za nami mały posterunek policji. W tej miejscowości został przywrócony za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego, że poprzednicy Platforma Obywatelska, do której należał również konkurent pana prezydenta Andrzeja Dudy, Rafał, likwidowała tego typu miejsca. Zlikwidowała w Polsce prawie czterysta posterunków, ale to nie tylko takie miejsca były likwidowane w Polsce powiatowej. Otóż zlikwidowano ponad tysiąc szkół, zlikwidowano prawie tysiąc placówek pocztowych. Mili Państwo, w czasie, kiedy prezydenturę objął pan prezydent Andrzej Duda, te wszystkie rzeczy postanowiliśmy naprawić i posterunek w Jodłowniku został przywrócony razem ze prawie stu dwudziestoma innymi posterunkami w Polsce powiatowej. Mówiło się też o takiej Polsce małych miejscowości, w Polsce B. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, których, których właściwie dojście do władzy i zwycięstwo w wyborach parlamentarnych zapoczątkowały pięć lat temu właśnie te działania, które doprowadziły do prezydentury Andrzeja Dudy. Dzisiaj to okres licznych dokonań w sferze polityki społecznej, w sferze polityki rodzinnej, ale też przy budowie infrastruktury, przy umacnianiu więzi rodzinnych, przy umacnianiu więzi społecznych, tych solidarnościowych. Mili Państwo, to okres naprawdę fantastycznego wzrostu. Średni wzrost wyniósł w tym czasie cztery i trzy dziesiąte procent. Średni wzrost produktu krajowego brutto. Utworzyliśmy nowych półtora miliona miejsc pracy. Bezrobocie spadło z kilkunastu procent do niewiele ponad sześciu. Dzisiaj zmagamy się z licznymi przeciwnościami, ale rząd podejmuje odważne decyzje, przeciwdziała skutkom COVID, kierując ogromne, wielomiliardowe kwoty do przedsiębiorców na utrzymanie miejsc pracy, na wspieranie eksportu, na wspieranie produkcji. Chcielibyśmy, żeby taka dobra zmiana mogła być kontynuowana. Jestem tutaj w gronie ważnych osób życia publicznego, działaczy, osób aktywnych, tych osób, które pracują w kampanii wyborczej, ale na co dzień też pełnią bardzo odpowiedzialne funkcje w organach samorządu powiatowego, samorządu miejskiego, gminnego. Wszyscy razem mówimy wielkie tak dla kontynuowania prezydentury Andrzeja Dudy. Prosimy o wielką frekwencję w najbliższych wyborach. Prosimy o to, żeby żadna pogoda, czy to słota, czy, czy deszcz, czy, czy upały nie przeszkodziły spotkać się nam wszystkim przy urnie. Wrzucenie kartki wyborczej do urny to jest jak zawarcie umowy. Ta umowa zawarta przez Polaków pięć lat temu przyniosła wiele, wiele dobrego, wiele korzyści dla wielu milionów osób. Szczególnie też dla ludzi młodych. Do dwudziestego ósmego roku życia młodzi dzisiaj decyzjami rządu, decyzjami pana prezydenta nie płacą podatku dochodowego. Obniżyliśmy podatek dochodowy dla dwudziestu sześciu milionów osób pracujących, zarabiających, uzyskujących dochody w Polsce. Wprowadziliśmy wiele, wiele reform, które chcemy, żeby były kontynuowane. Nie chcemy opieszałości działania tak jak w Senacie, opieszałości działania innego prezydenta niż Andrzej Duda. Chcemy być gotowi do modelowania tak przepisów prawa, jak tego wymaga sytuacja, jak tego wymaga dynamiczna zmiana wszystkich uwarunkowań gospodarczych, społecznych i jedynym gwarantem kontynuowania dobrej zmiany jest reelekcja pana prezydenta Andrzeja Dudy. Jeszcze raz bardzo serdecznie proszę każdego z państwa o głos na naszego kandydata Andrzeja Dudę, bo to jest najlepsza kandydatura. Zachęcamy do pójścia do urny wyborczej w najbliższą niedzielę. Dziękuję bardzo.